W Polsce za generowanie oficjalnego czasu urzędowego odpowiada Główny Urząd Miar. Uzyskiwanie dokładnych danych możliwe jest dzięki użyciu do pomiaru czasu zegarów atomowych.
Zegary atomowe mogą pomylić się o jedną sekundę na miliardy lat.
Im dokładniej ten czas chcemy wyznaczać, tym musimy zapewnić stabilniejsze warunki pracy zegarów. To znaczy izolacja od wahań temperatury, zmian wilgotności również, od wibracji tak samo.
Trzeba je odnieść do jakiejś skali porównawczej. Taką skalą jest skala uniwersalna, którą wymyślono już wiele, wiele dekad temu i umówiono się, że wszystkie zegary na świecie będą mierzone względem tej skali. Dokonywany jest okresowy pomiar. Te pomiary są wysyłane do Biura Międzynarodowych Miar i Wag, który wyznacza odpowiednie poprawki.
Staram się czekać na ludzi, jeśli mogę. Jedna osoba dobiegająca, jej czas, mimo że jest spóźniona, kontra czas stu osób, które są w tramwaju, też chciałyby gdzieś tam dojechać o czasie. Czasami muszę zamknąć te drzwi przed nosem i odjechać. Miałem kiedyś taką sytuację, dobiegała mi starsza pani. Przeanalizowałem światła, zdąży, czekam. Mówię, dobra, proszę bardzo. No i pani zawołała kumpele, które gdzieś tam z boku zaczęły dobiegać powolutku. Mówię, no nie, to teraz to już na pewno nie zdążę.
Zaawansowany system pomiaru, weryfikacji i udostępniania danych o czasie drogą internetową, którym dziś dysponuje Główny Urząd Miar, nosi nazwę e-Czas. Projekt sfinansowany został przy wykorzystaniu funduszy europejskich.